Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mobidoktora. Dziś wymienimy rozbity wyświetlacz w LG G4c. Naprawa będzie bardzo zbliżona do niedawno nagrywanego flagowca LG G4. Naprawa nie powinna być trudna, choć jak zawsze ostrzegamy przed hura optymizmem. Zaczynamy od zdjęcia tylnej pokrywy oraz wyjęcia baterii. Nie jest to skomplikowana czynność. Następnie odkręcamy 11 śrub krzyżowych śrubokrętem w rozmiarze 2 mm. Kolejnym krokiem jest wypięcie z zatrzasków plastikowej ramki okalającej smartfon. Musimy tutaj zachować ostrożność. Ramka jest bardzo cienka, łatwo ją złamać. Najlepiej wykorzystać do tego metalową packę w celu wypięcia poszczególnych zatrzasków. Aby wyjąć płytę główną, należy najpierw odpiąć dwie taśmy. Pierwsza to taśma od wyświetlacza, druga natomiast od kamery przedniej. Płyta główna zaczepiona jest na zatrzaski, nie powinno być problemu z jej wyjęciem. Do kupienia w naszym sklepie jest cały wyświetlacz z ramką. Przekładamy pozostałe części w miejsce na nowym wyświetlaczu, a są to jack 3,5 mm, wibracja, aparat przedni, głośnik, gumka od diody powiadomień. Teraz wystarczy włożyć płytę główną w nową ramkę smartfona i skręcić wszystko w kolejności odwrotnej do demontażu. Cała naprawa nie powinna Wam zająć więcej niż 2 godziny.
Na koniec wkładamy baterię i sprawdzamy, czy smartfon działa. Dziękujemy za obejrzenie filmu z naprawy LG G4c. Mam nadzieję, że okazał się pomocny. Zapraszamy do naszego sklepu mobidoktor.pl. Nie zapomnijcie o naszych serwisach społecznościowych. Jeżeli wiesz, że nie dasz rady naprawić tego sam, nie ryzykuj i zgłoś się do naszego serwisu Door to Door. Pomożemy. Na dziś to już koniec. Zapraszamy do kolejnych produkcji. Do zobaczenia. Cześć.